Przede wszystkim warto rozwijać energetykę wiatrową w Polsce z punktu widzenia bezpieczeństwa energetycznego Polski, z punktu widzenia tworzenia takiego ważnego, dobrego miksu energetycznego naszego kraju, bo dzisiaj nasz system elektroenergetyczny opiera się w prawie dziesięciu procentach na, na węglu. Polska wraz z wejściem do Unii Europejskiej zdecydowała się, zgodziła się na to, aby rozwijać odnawialne źródła energii w Polsce. I ma to miejsce właśnie od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące piątego roku. Od wtedy funkcjonuje system wsparcia dla energetyki odnawialnej w postaci zielonych certyfikatów. Jak najbardziej energetyka wiatrowa przyczynia się do budowania bezpieczeństwa energetycznego Polski. Tworzymy trwałe, nowe moce, które są w stanie zastępować te moce, które są już no, wyczerpywalne, choć głównie o paliwa kopalne, które muszą być po prostu zastąpione. To się oczywiście też opłaca z punktu widzenia gmin, bo farmy wiatrowe są naturalnie lokalizowane w gminach wiejskich, czyli ta energetyka wiatrowa jest, jest blisko odbiorców. To jest takie źródło, o którym się mówi źródło rozproszone, czyli nie w jednym miejscu, jak na przykład kiedyś w przyszłości, nie wiem, elektrownia atomowa, tylko w wielu miejscach, na północy, na wschodzie, na południu e, Polski. Gminy na tym korzystają chociażby z punktu widzenia e, podatkowego, e, czyli istotne środki z podatku od nieruchomości, od elektrowni wiatrowej trafiają bezpośrednio do, do gmin. Gminy te środki no, najczęściej wykorzystują bardzo racjonalnie na modernizację infrastruktury, na różne cele własne.
Przygotowanie farmy wiatrowej do tego, aby została ona wyposażona, żeby została zbudowana, wymaga tak naprawdę bardzo intensywnej pracy i poniesienia dość mocnych środków, dość mocnych inwestycji w ciągu kilku lat. To jest naprawdę bardzo kompleksowy projekt, który wymaga uzyskania decyzji środowiskowej, wymaga uzyskania oczywiście wszystkich administracyjnych zgód na zlokalizowanie farmy wiatrowej w danej gminie, wymaga uzyskania przyłączenia energetycznego, o czym jest teraz bardzo trudno z tego względu, że jest bardzo dużo poblokowanych mocy pod projekty, które tak naprawdę prawdopodobnie nie, nie powstaną i w związku z tym nie ma tak naprawdę wolnych mocy do podłączenia dla nowych inwestorów. Brak ustawy o O Z E powoduje to, że wiele projektów, które tak naprawdę mogłoby zostać wybudowanych, nie może, nie może się to dokonać z tego względu, że banki i inne instytucje finansujące, na przykład fundusze inwestycyjne, boją się zainwestować w związku z tą niepewnością związaną ze, ze stopą zwrotu, z, z biznes case'em danej farmy wiatrowej, które powiązane jest z brakiem stabilnego prawodawstwa.
Zgadzam się z taką tezą, że przyszłość należy do energii odnawialnej. Dokumenty strategiczne rządowe, na przykład publikowane przez Departament Analiz Strategicznych Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, czy dokumenty takie jak Polityka Energetyczna Polski do roku dwa tysiące pięćdziesiątego, obecnie konsultowany dokument, one bardzo wyraźnie wskazują na istotną rolę odnawialnych źródeł energii. To znaczy, że one mają w pewnym stopniu, podkreślam, w pewnym stopniu zastąpić energetykę konwencjonalną, energetykę węglową. Nie całkowicie, tylko w pewnym stopniu.